Ziemio, tak spieszą się ludzie, by cię zniszczyć. Ziemio, ziemio, jeszcze się nie daj, jeszcze się obroń przed naszą głupotą. Jeszcze pozostań. Ziemio piękna, ziemio cierpliwa, ziemio jedyna, nikt cię nie powtórzy.
Mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, dlaczego spotkaliśmy się tu i teraz.
No nie wiem, ale aby nikogo nie wprawić w zakłopotanie, przypomnijmy, że dwudziestego drugiego kwietnia obchodzimy Dzień Ziemi. W Polsce od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, a na świecie już od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, a więc po raz pięćdziesiąty pierwszy. W tym dniu łączymy się z całym światem w obronie największego dobra, wspólnego domu całej ludzkości, planety Ziemi.
Prawdopodobnie rzadko zastanawiamy się nad tym, ile mamy do zawdzięczenia naszej Ziemi.
Bez lasów i bez tlenu nie moglibyśmy oddychać, bez gleb nie mielibyśmy co jeść, a bez deszczu i rzek nie mielibyśmy co pić. Na Ziemi możemy robić coś, czego nie moglibyśmy robić na innych planetach. Możemy żyć.
Ludzie, zwierzęta i drzewa oddychają tym samym powietrzem, żyją pod jednym niebem, ogrzewają ich promienie słońca, żywią się owocami tej samej Matki Ziemi. Lecz nie wydaje się, abyśmy bardzo troszczyli się o miejsce, które jest naszym domem. Nie troszczymy się do tego stopnia, że trzeba postawić pytanie, jak długo jeszcze Ziemia będzie się nadawała do zamieszkiwania przez ludzi.
Wiersz Człowiecza pycha. Jestem ziemia. Kiedyś życie na ziemi tętniło radością. Człowiek wtopiony w przyrodę był samą miłością. Uczył się od niej wszelkiego rzemiosła. Ona była mądrością, szczęściem była wiosna. Lecz człowiek rzucił swej ziemi wyzwanie. To ja jestem ziemią twoim panem, a ty, bezbronna, musisz mi się poddać i swoje dobra mej wygodzie, szczęściu memu oddać. I stało się. Ołowiane chmury, betonowe domy, ropiejące wody. Nie masz już, ziemio, swoistej urody.
Od momentu pojawienia się na Ziemi człowiek spędził większość czasu na próbach ujarzmienia przyrody. Rok w rok niezmiernie bogata przyroda staje się uboższa. Niektóre gatunki roślin i zwierząt możemy dzisiaj podziwiać już tylko na obrazkach. Wielu gatunkom grozi wyginięcie. Jest to następstwem często nieprzemyślanych działań człowieka. Okazuje się, że zniszczenia dokonane w przyrodzie przez człowieka zaczynają zagrażać samemu człowiekowi.
Jeśli ludzie nie zaczną działać szybko i zdecydowanie, przyszłość Ziemi będzie zagrożona.
Musimy uratować Ziemię przed katastrofą.
Do ziemi. Żyć bez powietrza nie sposób. Bez wody to jakiś żart. Bądź dla nas darem losu. Ten dar górę złota jest wart.
Dziś mamy nie tylko obowiązek, ale i zaszczyt podjąć wyzwanie, zmierzyć się z trudnymi problemami i od nowa rozważyć istotę spraw, które dotąd, jak się wydaje, przesądzały o przyszłości i pomyślności całej planety.
Godziny są policzone. Jest późno, ale nie jest jeszcze za późno. Zadajmy sobie kilka pytań, na które wbrew pozorom odpowiedź nie jest prosta. Posłuchajcie i zastanówcie się. Czy człowiek zmienia klimat? Co wpływa na zmiany klimatu? Czym jest efekt cieplarniany? Co to jest smog?
Wołam w ochronie środowiska i nadal będę to czynił, by głos wołających na puszczy nie zabrzmiał na pustyni.
Czym jest efekt cieplarniany? Efekt cieplarniany to naturalne zjawisko polegające na zatrzymywaniu przez atmosferę energii cieplnej, wypromieniowanej przez powierzchnię Ziemi. Zjawisko to możliwe jest dzięki występowaniu w atmosferze gazów cieplarnianych, absorbujących promieniowanie. Efektowi cieplarnianemu zawdzięczamy podniesienie temperatury panującej na Ziemi, dzięki czemu wykształciły się warunki sprzyjające rozwojowi życia.
Gazy cieplarniane są to występujące w atmosferze gazy, które charakteryzują się zdolnością do zatrzymywania energii cieplnej wypromieniowanej z powierzchni Ziemi. Do gazów cieplarnianych zaliczamy parę wodną, dwutlenek węgla, metan, podtlenek azotu i freony.
Obecność tych gazów w atmosferze odpowiada za naturalnie występujący efekt cieplarniany, jednak zwiększenie ich ilości może sprzyjać nasileniu tego zjawiska, co w konsekwencji prowadzi do podnoszenia średniej temperatury na świecie.
A jakie są skutki efektu cieplarnego? Spośród głównych skutków zmian klimatu wymienić możemy przyrodnicze, topnienie lodowców i podnoszenie się poziomu mórz i oceanów.
Wiecie, że w przypadku podniesienia się poziomu oceanów o jeden metr problemem klimatycznego uchodźstwa dotkniętych może zostać nawet sto czterdzieści pięć milionów ludzi?
Ponadto nasilenie występowania ekstremalnych zjawisk pogodowych. Powodzie, susze, tornada, śnieżyce, deszcze nawalne, fale upałów. Zmiany długości okresu wegetacyjnego, zmiany fenologii, długości pór roku. Zmiany linii brzegowej, zalewanie wysp i wybrzeży wskutek podnoszenia się poziomu mórz. Przesuwanie się granic stref klimatycznych, migracje, zmiany zasięgu występowania gatunków roślin i zwierząt, gradacje szkodników i pasożytów, zmiany zasięgu ich występowania, wymieranie gatunków z powodu utraty nisz ekologicznych.
Czy wiecie, że stuletnie drzewo jest w stanie w ciągu swojego całego życia pochłonąć siedemset pięćdziesiąt kilogramów dwutlenku węgla, jednego ze sprawców efektu cieplarnianego?
Ziemię mamy tylko jedną, więc szanujmy ją. Bo cóż z nami stanie się, gdy zniszczymy własny dom? Giną ptaki i zwierzęta, giną drzewa w lesie. Nic nie robiąc, wciąż czekamy, co nam los przyniesie.
Dość lenistwa, ruszmy razem i działać zacznijmy. Żeby żyć móc na tej ziemi, więzy zacieśnijmy. Chrońmy lasy, chrońmy wodę, dbajmy o przyrodę. Uczmy kochać las i łąkę pokolenia młode.